Siema, z tej strony Łukasz i dzisiaj nagramy odcinek One Block Minecraft. No i jak powiedziałem wam, że drugi odcinek będzie, no to jest. No i muszę drugi raz go nagrywać. Drugi raz go nagrywam, więc no. Jak chcecie drugi odcinek z One Block, to będzie a przynajmniej 10-5 lajków. Teraz zniszczymy, bo nie chcę wam aż tak utrudniać, jakby każdy człowiek na YouTube, który gada 30K, tyle ja nie umiem robić, bo nie mam subów. Dobra, drugi raz nagrywam to, więc nie patrzcie, co tu jest zrobione. O, jajka. A ty, krowa, nie byłaś zamknięta? Krowa. Idziemy. Kurczaki, ze mną, ze mną. Chodźcie. No. Jajka macie mi tu sadzić. Rozumiecie? Bo jak nie, to... Sorry. Kurczak! Nie podstawaj mi nogi głupiej swojej. Jak i robimy domek, bo mam nie powiedziałem. Ała, ała, ja zginę. To będzie moje uprawne pole. A ty, krowa, wiesz, gdzie powinnaś być? Wiesz gdzie? Wiesz gdzie? Hurra, hurra. Ty, ja ci zbuduję specjalnie miejsce. Ty świnki. Albo wiem. Wiem, co można jeszcze zrobić. Nowe płotki. No widzowie, kto by się tego spodziewał? Łukasz by pomyślał, oczywiście. Jak Łukasz pomyśli, to będzie zawsze sprawnie. Chodźmy, krowa. Do stodoły. Krowa do stodoły przyszła. I jo, i jo, jo. Dobra, powiększamy to. Ale krowa, nie spadnij mi. Jak spadniesz, to trochę niesympatycznie. Za mało płotków. Płotek. Płotek. Siekiera ma taka oddala ty. Krowa! Nie przez mój świński ogródek.
Mamy. Siema. Dobra. Odłożymy drewno, bo budujemy dom, jak wiecie. Więc okej. Mięso odłożę. To odłożę. Pyk, pyk, pyk. I kopiemy. Kopiemy, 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 kopiemy. Drewno, nie chcę drewno, tylko drewno, drewno, drewno. Dobra. Nie, mała owieczka. Co ja mam z tobą zrobić? Powiesz. Co ja mam z tobą zrobić, owieczka? Dobra, nie chcę, ruszaj gdzie chce. Niech przemierza cały kraj po prostu. K8, G, 8, P. Albo wiesz co, nawet bym zrobił? Te drewno zniszczyłbym i tu bym budował dróżkę dirta. Nie pytajcie się dlaczego. Ale tak. Nie. Nie wiem ten. 18 arbuza. Serio. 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 Jak ja byłem już na shifcie. I straciłem 100 razy drewno. Będę musiał znów tyle drewna zbierać. To dopiero ten zrobiłem se. To, to, to i to. Znów mam mało drewna. No chyba sobie już żartujecie. Zobaczcie to. O co chodzi? To będzie. Dobra. Kopiemy drewno, drewno, drewno. Ej. W ogóle nie musiałem tego aż kopać, bo straciłem wszystko. Więc to nie ma różnicy.
Tak i tak mam. Łopata i siekiera. Na razie tylko łopata mi jedna potrzebniejsza chyba, widzowie. Arbuz. Nic nie będę zmieniał. Nic. Świnka druga, świnka druga. Czym się świnki? Mam ziemniaki. Czym się świnki oswaja? Powie mi ktoś. Świnka. Ej. Świnka. To tak na pewno nie działa. Ła. Ła. Cicho, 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 cicho. Świnka. To tylko działa na nich? Serio? To co działa na świnki? Buraki. Czy ja naprawdę nie mam marchewki? Świnka. Alina. No nie wprowadzę. Kurde. Skąd ja miałem wtedy ziemniaki? No ja cię, czemu nie mogę się tu stać? Nie wiem, to się jakby tu stać. Jakiś się nie. Dobra, budujemy już domek, bo... No ja cię! Jedna mała śruba i tak, i tak, i tak. Ile jeszcze? Będę musiał coś tam owieczek. Dobra. Jedno przerabiamy. Mamy teraz tak. Budujemy. Ten dom nie będzie aż taki fajny. Jeszcze dwa bloki. W środku będzie to. Żeby był taki klimacik fajny, wiecie, widzowie. No wiem, musi być klimat, rozumiecie. Dobra, podłogę chociaż będę już mieć. Albo i nie. Ścianę. Ścianę, ścianę, ścianę. Oj, oj, oj.
Dobra. Dobra. Tam start. Pyk, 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 pyk. Owcy, bo wy za chwilę mi zginiecie. No nie będą mogli przychodzić tu. Trzeba coś jeść. Zakaz wstępu tu będzie widzowie. Mam dużo dirta, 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 ej. Ja lepiej... Nie, wiecie co ja robię, widzowie? <laughs> Będę tak się kopał, żeby jakby coś się stało, to jakby jakiś ten to idę na swoje. No ale tak się nie da, bo mi ciągle przeszkadzają. Ufulutki. Ufulutki, widzowie. Ufulutki, widzowie, ufulutki. O, kolejna owca, no dziękuję. Jeszcze mi łopatę zniszczyło. <gasps> Skrzynka. Słodkiego. No. Ta wyspa się ciągle rozbudowuje. Ale będzie wielkaśna wyspa. Ale to za 50 lat. Bym łóżko sobie zrobił. Świnka, czy tam musisz się ciągle kręcić? Bo za chwilę też tam. No dobra. Dwie wełny. Musiałem. I ty też spadaj. A ty, świnko, ja cię zaprowadzę tam, gdzie powinnaś. Spadaj.
Świnka! Ty masz... Czy oni mnie w ogóle rozumią? Gadam po polsku czy po chińsku? Jeszcze rączką muszę wszystko, albo siekierką. Nie pasuje mi to, widzowie. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. I kopiemy. Spróbuj mi coś popsuć, świnka. A zabiję te świnki, naprawdę. No dirt, a drewno? Widzowie, jak czegoś potrzebujecie, to nigdy nie gadajcie, że nie potrzebujecie. Bo mi nigdy już nie jest potrzebne. Tak naprawdę. Ale to jest ciemniejsze. No czemu ciągle mi brakuje? Ja pierniczę, ja. Czemu ja. Dobra, widzowie, to już by było na tyle. Pamiętajcie, 10 subów, kolejny odcinek. Więc widzowie, narka. Widzimy się jutro.